Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie. No hej, witam wszystkich, którzy to w tej chwili oglądają. No to takie cyferki, które czasami się przydają, tak? Jest to tak zwana praca online. Różne rzeczy się wydarzyły, naprawdę bardzo różne. W różny sposób można to mówić o zeszłym roku i myślę, że jest to całkiem ciekawe, a zwłaszcza, że mamy jakiś dodatkowy dochód związany z pracą i działalnością online. Pozdrawiam, miłego wieczoru życzę. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam na priv.